Porozumienie o współpracy w sprawie utworzenia Geoparku Chęcińsko-Kieleckiego podpisał prezydent Kielc z władzami gmin Chęciny, Sitkówka-Nowiny, Morawica i Piekoszów. Dokument umożliwia sformalizowanie działań zmierzających do realizacji projektu, a następnie doprowadzenie do wpisania go do Europejskiej Sieci Geoparków.
To porozumienie daje nam taki mandat do tego, abyśmy w imieniu gmin mogli aplikować, złożyć wniosek aplikacyjny, gdzie mamy określony już teren. W tej chwili pracujemy nad opisem poszczególnych stanowisk, które znajdą się w ramach tego Geoparku Chęcińsko-Kieleckiego. Będziemy się pojawiać na różnych listach, czyli ekstra promocja. Prawdopodobnie wszystkie geoparki wejdą pod opiekę UNESCO, czyli to jest następna reklama, czyli wyjście na zewnątrz do innego klienta, do innego odbiorcy.
Działalność Geoparku Europejskiego, w którym Geopark Kielce odgrywałby kluczową rolę, koncentrowałaby się na promocji lokalnego dziedzictwa geologicznego i kulturowego w kraju oraz za granicą, współpracy między różnymi podmiotami reprezentującymi naukę, biznes czy społeczność lokalną, jak również realizacji wspólnych projektów związanych z turystyką i edukacją geologiczną.
W Kielcach i w okolicach mamy wyjątkowe walory geologiczne, które teraz trzeba umieć sprzedać. Bo oczywiście te inwestycje, które zostały zrobione zarówno w Kielcach, jak i w Chęcinach, one już nas bardzo mocno cywilizują, ale mm, nie dotrzemy w inny sposób do szkół, uniwersytetów, do pasjonatów geologii, i inaczej jak przez system, który funkcjonuje w Europie. To są właśnie geoparki europejskie. To jest poważna praca, ale i poważne szanse, bo potem można aplikować o pieniądze, aplikować o rzeczywiście takie efekty turystyczne, naukowe i tak dalej, i tak dalej.
Obecnie w Europejskiej Sieci Geoparków jest sześćdziesiąt dziewięć geoparków z dwudziestu trzech krajów, w tym jeden transgraniczny, niemiecko-polski. Jeśli uda się wprowadzić do niej Geopark Chęcińsko-Kielecki, będzie on pierwszym wyłącznie polskim geoparkiem w tej sieci. Byłby to też pierwszy obiekt w województwie świętokrzyskim pod egidą UNESCO.
Myślę, że mamy ogromne szanse, aby stworzyć mocny, silny geopark, który będzie, myślę, że takim produktem również rozpoznawalnym w kraju i za granicą. I bardzo się cieszę, że dzisiaj doszło do podpisania takiego wstępnego porozumienia, które jest już w pewnym sensie przepustką do aplikowania o stworzenie właśnie tak silnego organizmu, który będzie zarówno służył w rozwoju szeroko rozumianej geoturystyki, jak również turystyki.
Aplikację w sprawie wpisania Geoparku Chęcińsko-Kieleckiego do Europejskiej Sieci Geoparków trzeba złożyć do pierwszego grudnia przyszłego roku. Wyniki starań znane będą we wrześniu dwa tysiące siedemnastego roku.